Siema, tutaj Kamil, a w dzisiejszym odcinku gramy na Tower P V P. Część, to jest część trzecia. Już z tego trybu. Yy, I co, idziemy bez przedłużenia, idziemy na arenę trzy. Zalecam do subskrypcji mojego kanału, kanału Kubuselo i kanału y, Pimpek jeden zero, a jednak nie, go nie subskrybujcie. Yy, <sighs> więc no, co on odpieprzył? A nie wiem, co on odpieprzył. Mm, dobra, mm, kończąc, y, tworzę, tworzę box P V P dla was, widzowie.
Czemu mamy Iron Golema w wiosce?
No i, no i co ja mam zrobić teraz? No, Tworzę dla was, widzowie, box P V P mm, na serwerze niestety Aternos. Nie spadł. Ale to, to nieważne, tak? To, to, to nie jest ważne w ogóle. Yy, więc co? Zachęcam was y, też do y, wbijania na ten box P V P, bo będą różne eventy. Jak na przykład... Poczekajcie, muszę pomyśleć. A na przykład rozdawanie klucza. Boss.
Ale event!
<laughs> Ale event! Dobra, widzowie, już jestem. Musiałem wyciąć. Nie, proszę, nie spadnij. Jest dobra. Ktoś tu jest? Wbijaj, open the door. O. Dobra, no to klasycznie tutaj robimy bunkier. Mój bunkier!
Złota nie ma tu.
Mój bunkier!
Jaka jest to złoto cholerne.
Ogólnie też, widzowie, będę, chcę odpalić e, ten e, kanał e, MaxKamil Roblox. Tam będziemy sobie grali też na różnych innych e, grach, czyli na Robloxie. <clears throat> Dziękuję, dziękuję. E, głównie z tego powodu, że Minecraft to nie jedyna gra. I też mogę kręcić z czegoś innego. O, czekajcie. Dobra, moi drodzy, już się tu zgadzam. <clears throat> No sobie robimy fort, jak zawsze na,
Dobra, idę na ciebie, bo mi się tu nie chce być.
jak zawsze na odcinkach robimy fort, tylko ja mam tu cały zestaw narzędzi już.
A to gdzie robisz fort?
Yy, no w tym zameczku co zawsze jest. O mój obrońca. No mój obrońco!
No później poczekaj na mnie. Ty, a dawaj, czekaj. Dawaj później idziemy na duo.
Dobra.
Jak przegrasz lub wygrasz lub.
Nie wiem co. Remisujesz. Rodziu wygrał arenę pier... Nie, Rodziu wygrał arenę drugą jeden po jeden.
Ja pier... Ale bambik. Dobra widzowie, bo on tu nic... Bo tu się nic nie dzieje. No gdzie są te wariatki? Ile jest?
No mogę zrobić ten, nie wiem, drabinkę zampa, albo jak to się to nazywa i by było show.
Ja... Idę z nim na M S G. M S G. Vol... Voltax.
Ja ktoś nie umie pisać i pisze leci na dół.
Ja pier... Dawaj na dół. O Jezus. Dawaj na dół.
To jest ukreskowane.
No czy on przyjdzie na dół i co ja to...
Chyba.
O! Czekaj, sobie villagera jeszcze zrobię.
To widać teraz. I, za, i mending sprzedaje.
O, on już leci.
Mending albo ten, sharpness.
No. <laughs> Fajnie jakby tak było.
Albo niezniszczalność.
Jeszcze jeden blok.
Dobrze, nie wal do pary, bo się ludzi.
Kur... Trochę zrąbałem. No on miał już lecieć, to gdzie on jest? Muszę tak się...
Ej, ja mam dwa tysiące monet teraz zobaczyłem.
Ja mam więcej. Chyba. A ile masz?
Bo ja kupowałem, ja kupowałem klatki.
I ja widzowie, ja myślałem, że się z nim pobawię, Mendik se zrobię. On po prostu mi spada do Wojda. Dobra, na który? Na dwójki, na duo i na czwórkę.
No, córka. Dobra, Essa, jesteśmy razem.
Dobra, gramy z Kubuselo.
Czemu ja skina swojego nie mam?
No właśnie nie wiem, dlaczego nie mamy swojego skina.
Grube gówno. Aleksa mam. No, ja nie mogę.
Dobra, myślę, że trzy rundy po cztery minuty, trzy rundy po cztery minuty będzie dwanaście minut. Będzie git. Według mnie.
Rel, rel. <clears throat> No i pa, coś zostawiłeś, Kamil.
Mogę z... Ja? A no ja.
No bo ty masz taką klatkę, ja się buduję. Teraz ty. Się zawsze boję, że... Mam krystale mogę...
Ja, ja puszczę shifta, ja ci mówię.
Stój, stój! To trzeba mądrości. Pięknie. Ja, ja pobuduję i później skacz. Kurde, drzwi za chwilę postawię. O, netherytowa motyka.
<laughs> Też potrzebuję ją na hardkorze. Czekaj, patrz, będziemy mieć towarzysza. By, by... Co on?
Czekaj, nie niszcz tego żadnym pozorem.
Co, co się odpieprzyło? Dobra, jak będziemy przy skrzynce, to już widzowie wam to przewinę. Widzowie, odkliknąłem shifta, tak jak mówiłem. I spadłem, ale Kubus X D siedem siedem siedem.
Ale wiesz, jakie ja mam przedmioty? Mam drewniany miecz, żelazny miecz, złotą siekierę i netherytową motykę.
Kuba mi mówi, że wszystkich porobi, zaraz zobaczymy, jak to zrobi.
<laughs>
Teraz zostawiam wam go z nim. Ja nic nie będę mówił.
No idź ty. No spadnij.
Tu wiesz. Nie będę. Ja pierwidzowe. A idź ty takie. Żeby być razem.
Dobra, widzowie, odpieprz, odpieprzyliśmy manianę, więc teraz może się postaramy bardziej. N- najlepsze do...
Samemu to jest taka sama gra.
<clears throat>
Mi więcej nie odklik, bo ja się później cykam. Jak mnie jakieś dwa mole atakują, nie gadaj, że będzie dwa na dwa.
Dobra.
Nie, będzie dwa na dwa v jeden może. Albo będzie dwa na dwa v dwa.
Dobra, widzowie. Nie patrzcie na moje P V P, bo ja kuleję.
Zeus! Zeus. Nie no, jak ten jeden typ nas porobi z tej klatki,
<laughs> No stówę porobi.
to to jest taki bot, to my nie, on nie jest botem, to my jesteśmy botem. Tylko proszę cię, teraz żadnego shifta nie odklikuj. No Idziesz tym! Uważaj, żebyś tu nie wpadł do środka, żeby ci nie zmiażdżyło. <coughs> No ty głupi jesteś.
No i wpadłem.
Kurde. Poczekaj, bo to jest teraz... Nie, ja tego baneru nie stałem, bo ja później spadnę znajdzieć. No jakie ty rzeczy dostajesz? No dawaj. O, na tym możemy semending zrobić.
<laughs> Tylko villager.
Nie mamy jeszcze villagera.
No kurde, nie postawię teraz tego bloku. Coś to odpieprzył.
Ale fajny. Kurde, panie, coś ty odpalił. Ja nie Pawlił.
No bo nie da się... No bo się nie da tego...
Stój, bo tutaj będzie walna... Pyk. Refa mam. No, skacz pierwszy. Jeszcze zrespimy Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Widzowie, napiszcie w ogóle Messi czy Ronaldo. No i to będą pierwsi.
No bardzo Lewandowski. Kur!
Szkibie Ronaldo. Znaczy był.
Uważaj, żebyś tam nie wpadł.
Co odpierdalam na odcinku?
Jego jest.
Czekaj, ja z prawdziwą broń dla nich robię. My ich robimy, my jesteśmy naj...
Kurde, prawie mnie zabiłeś!
Zabiłeś? A żyjesz chyba. No nie gadaj, że on na nas leci. Ja pier...
Kamil, uważaj.
Widzę. Oj, oj. Laga mam. To albo on ma laga. Kurwa, widzowie! Widzowie, ja już zginąłem na stówę, ja już zginąłem. Widzicie laga na moim odcinku. Ja już zginąłem, nie ma szans. No ja już zginąłem. No jeszcze wywaliło mnie, ja pier... Jezu. Nie mogę. Dobra, idziemy. Czekaj, bo mi dzwoni.
Czy ja w ogóle powinienem pokazywać moje... Dobra, widzowie, idziemy z klubu Selo. No,
Dawaj na one v one dwudziesty piąty. dwudziesty piąty. Teraz przegram.
no ja to przegram. Ja, widzowie, w ogóle nie gram praktycznie w terapii.
Tak. Kurde, jakąś książeczkę dostaję. Nie, jak będę brzozowe drzwi dostawał, smycz.
Kubus naj... Najgorsze, że Kubus będzie widział, co ja tu zostaję, ale...
Jak mam widzieć niby, jak dostajesz?
A nie, bo my nie na Discordzie gadamy, dobra.
No właśnie. Nie, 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 ja tak nie gram. Znowu ma... A i tak, w sumie tam jest tylko strzała. O, rybę zostawię. Kiedyś zrobię cały odcinek, kiedyś jak mi się będzie chciało, a znając, że nie będzie mi się chciało, robię odcinek długi. Będziemy ciągle grali w Tower P V P.
To no, trzeba będzie zrobić.
Kilof? O, jak fajnie, będę ci wszystko niszczył, to będziesz stawiał. Nie, ty masz znowu drewno, ja nie wytrzymam za chwilę. Czy kilofem.
Skrzynka.
Nie, jak ja dostanę i kurde mała spadlok, spadlokiść. Muszę to niestety, Kamil, bo ja nie mam jak szans jak wygrać, bo ty masz jakiś lepszy generator. O, wreszcie.
Ja muszę znaleźć coś, bo...
Wiedziałem.
Dobra, nie dało się na bok. Siema, mordo. Aj. Wtedy przegraliśmy. Dobra, dawaj.
Dawaj na stronę na trójkę, trójkę, trójkę.
Na trójkę i czemu? Dobra, widzowie, trójeczka solo.
Kurde. Liście azalii. Ty wyobraź sobie, robimy odcinek tak długo, długo i nagle nam się wyłącza nagrywanie.
Ja wiem.
Pamiętasz, jak mi się to... A, dzisiaj się. Nie.
Nie, nie, dzisiaj nie miałem aż takiego długiego, ale miałem coś zrobić chyba.
Tak.
Dobra, widzowie, bo przez chwilę było nie wyłączone. No to jest tam mapa dla gejasów.
Nie, to jest ta mapa, ja nie wytrzymam. O!
Ja sobie robię mending!
No to ja chyba skaczę na dół.
Kubę, sobie robię mendek!
Ja robię samendyk.
Ciekawe, czy już wiedzą, jakim ty województwie mieszkam.
<laughs> No na pewno.
Powiedziałem panom. Nie, to się niszczy dwieście miliardów pierdyliardów lat.
Borowik.
Zanim to zniszczę, to szybciej, kurde, nie wiem.
To szybko mi zniszczysz, ale...
Jak ja to kocham. A jakbyś ty miał takie drewienko, bym cię tak wkurzał.
A, nie, jeszcze nie dosięgam cię.
Kur...
No Skybase'a?
Przepraszam cię. Dobra, czekaj. Ej, tam jest dużo typów. Tam są typerzy. Chyba.
To my też musimy się steamować.
Ja, ja dostałem już kiedyś bana na trzy godziny. Zniszczysz mi to. Jestem w stu procentach pewny. Jest.
Obok.
Dobra, patrz, jak ich robię tych typów.
Dobra. Dobra, na kanale Kubus widzicie, nie żartuję. Idziemy na...
Dobra, dawaj na trójkę, trójka szybko, panowie. Panie i panowie.
Dobra. Moi drodzy, polecam subskrypcję, bo za niedługo wleci...
Mi najbardziej. W sumie mu też najbardziej, ale i jak możecie wejść na kanał Michał, coś tam, coś tam, coś tam, nie, Pimpek, to dajcie mu wszędzie łapkę w dół.
Tak. Zalecam subskrybowanie nas, bo na naszych kanałach pojawi się za niedługo promowanie na Box P V P. Za niedługo startuje bo...
I ogromny, ogromne granie w Tower P V P.
Tak.
Nie, dobra, nie będę ci tak robił. Nie, to jest już walka o życie i śmierć. No to se o życie i śmierć za chwilę zawalczę. No i straciłem tyle H P.
Mumifikacja.
Kurde. Nie, ja nie stawiam tego, ja tego nie stawiam, nie ma takich szans. Bo ty mi to klapniesz i będzie tak... Ja pierdzielę, drugie dostałem. No wódka jakaś cytrynówka. O, dobra, już się nie boję.
Wódka.
Nie, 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 ja tak za chwilę też zacznę grać.
Masz mending.
Masz mending!
<laughs> To jest... <laughs> Ale to fajnie ten...
Jesteś!
Nie.
Dobra, widzowie.
Panie!
Idziemy na następną rundę. Nie skomentuję.
Dawaj jeszcze raz na duo.
Dawaj jeszcze raz na duo.
Solo już.
Fajnie było.
Fajnie było.
To na duo.
Na której, na której?
Kurde.
Du...
A której, na której?
A ty już
A ty już
Duo dwójka.
To dawaj na duo.
wyszedłeś? Dodawaj na duo.
Na duo.
Dwójka.
A duo. Czekaj.
Czekaj, bo mnie dołączy do tego.
Czekaj, bo mnie dołączy do tego.
O, jesteś prawy.
O, jesteś prawym.
Jakiś, one skacz, oni skaczą jak nie powiem co.
Jakiś, one skacz, oni skaczą jak nie powiem co.
Pa, my też możemy skakać jak goryl.
Pa, my też możemy skakać jak goryla.
To nie skacze, ten co.
To nie skacze, ten co.
Wchodźcie na Pimpka kanał i same
To nie, to nie
To nie,
łapeczki w dół.
skacze, ten co.
to nie skacze, ten co.
Łapki w dół.
To nie skacze, ten co.
To nie skacze, ten co. To nie skacze.
Dobra, i teraz nie może, nie możesz...
Dobra, i teraz nie, może, nie możesz odkliknąć shifta.
Ja, ja sobie poczekam.
Jak nie trolujesz gierki.
No dwie nederytowe łopaty pod rząd.
Jak nie trolujesz gierkę,
Nie no, możesz przynajmniej się bić.
Dobra,
nie no, możesz
Trzeba myśleć
ja sobie, ja sobie
przynajmniej się bić.
pozytywnie.
Trzeba myśleć pozytywnie.
poczekam na bloki, bo żadnego na razie nie dostałem.
Ja pierdolę jakaś terakotę ciągle.
Ja pierdolę jakaś terakotę ciągle.
O, upiększyłem tą wyspę, dobrze.
O, upiększyłem nam tą wyspę, dobrze.
O, idziesz blokami tymi.
<clears throat> O, idziesz blokami tymi.
Nie mam.
O kurde, a mogłeś tak mieć na one v one.
O kurde, a mogłeś tak mieć na one v one.
Bo ty zawsze drewienko dostajesz.
Bo ty zawsze drewienko dostajesz.
No jak oni są blisko, Kamil, co ty masz za szczęście do tego?
No jak oni są blisko, Kamil, co ty masz za szczęście do tego?
Co?
No żabie gówno, jeszcze żabie.
No żabie gówno, jeszcze żabie żygi wylosować.
<laughs> Jeden. Mam jeden blok. I...
Piorunochronu.
I szynkę.
Piorunochronu.
Piorunochronus.
Piorunochronus.
Putinonus.
Putinonus.
Rozwaleć. Jak będę miał co?
Rozwaleć. Jak będę miał shulker boxa.
No po co mi serce oceanu?
No po co mi serce oceanu?
Ja pierdzielę, tam nie...
Ja pierdzielę, tam nie...
Nie ma szans, nie ma szans.
Nie ma szans, nie ma szans.
Teraz patrzę, mówią, dobra, drewno.
Oni teraz patrzą, mówią, dobra, drewno.
Ja pier, co to za jest?
Kamil, drewno mam. Po, posuń się.
Kamil, drewno mam.
Dobra, widzowie, jesteśmy na nowej arenie. Trochę było zamieszania.
To nie
Policja już za ruchem.
to nie już za ruchem.
Właśnie, piszcie pod Pimpek jeden zero pięć pięć, taki nick i Pimpek jeden zero pięć pięć. Tam piszcie, jesteś za ruchem.
To nie skoczę, to za.
To nie skoczę, to za.
Mm.
Ja też mam niebieski cel.
Ja też mam niebieski cement, to też się podwyższę.
Bloków nie ma.
Ty bloków nie masz.
No
<coughs> No nie!
<clears throat> To jest tragedia. No kto zrespił gasta?
No to ten głupek chyba.
No to ten głupek chyba.
Ale mądrala, kurde. No widać, że nie ma na imię.
Ale mądrala, kurde. No widać, że jakiś. Pewnie ma na imię.
Zgadnę imię. Nie.
Nie zgadnę imię. Nie.
Nie, pa, mój Skybase'a co robi.
Nie, pa, mój Skybase'a se robi.
Ja pier...
O, będę miał antyknoka.
O, będę miał antychnoka.
Dobra, widzowie. Hopmy! Siema. Gdy ty masz tego antyknoka?
Bez sensu, no tak się grać nie da.
Bez sensu, no tak się grać nie da.
No nie, gaz! Gdzie jest gaz?
Się...
On sobie dawno powiedział, to jest...
No gaz już nie ma.
On sobie dawno powiedział, bo jest głupi.
Zabijesz tego typa?
Zabijesz tego typa?
Nie, tak.
Ja pierdzielę, co ten typ zrobił?
Ja
No ja pierdolę!
No, masz bardzo długą drogę do typu.
pierdzielę, co ten typ zrobił? No, to chyba masz bardzo długą drogę do typu.
<laughs> Ja pier... Ja nie, nie. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie.
<laughs>
Nie, piszcie hashtag NoobMaxKamil. Dobra. To by było na tyle. Subskrybujcie MaxKamil i Kubuselo. W opisie wam dam e, do jego kanału, z kim grałem. I zaczynamy. Było teraz Tower P V P. Zaczynamy takie coś nowego. Fajna gra. Mój kolega mi pokazał. Tako, że chodzi się i T N T ci spada. No ogólnie no, zobaczycie na odcinku.
Na Hypixelu możecie wiedzieć.
Na Hypixelu możecie wiedzieć.
Hypixel, hypixel kropka p l.
Hypixela serię fajnych
Zaczynamy Hypixela serię fajnych minigier.
Tak. Więc kończymy ten odcinek przegraną.
Wszystkiego.
Znowu, nie no, zawsze wykończysz.
Jak to przegrano, ale większą.
Jak to przegrano, ale większą.
No. Wygraliśmy chyba jeden raz. I na koniec odcinka losujemy,
Wygrałem dwa.
Wygrałem dwa.
zobaczymy, jaką klatkę nam wylosuje. Uwaga.
A też sobie losuję, zobaczę.
A też sobie losuję, zobaczę.
Żółtą klatkę, dobra. Dobra.
Też sobie losuję.
Też sobie losuję.
Dobijajcie dziesięć subskrypcji. dziesięć subskrypcji, bo wtedy będzie part cztery yy, Tower P V P.
Białą kropkę.
Więc kończę i nara!